Strój. Tylko
Proszę pana.
Dzień dobry, mam laga mózgu.
Kim pan jest?
Twoim starym.
A! Dobra, lecimy. Dziękuję, ale nie chcę tego. Życzę miłego dnia. Nie, nie!
Okej, ja teraz to na poważnie.
No patrzcie państwa! To jest po prostu samolot! Rusek lata niemieckim samolotem, to niebywałe! Rzuca po... Nic nie mówiłem? Spieprzaj stąd. Ła! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Włosy mi się palą!
A gdzie wy w ogóle?
Włosy mi się palą!
Gdzie wy jesteście?
Nie! A, nie! Aha. Nie, co ty robisz z kamerą? Co ty robisz z kamerą? Nie! Nie. Ty! Ty.
Potulem się chyba.
Dziękuję! Lądowanie! Co się stało? Aha. Skrzydła mi odpadły.